Zaraz przyjdzie Gacek. Tylko umrze.
Jak umrze. Cokolwiek to brzmi.
On potem się zmartwychwstanie i potem przyjdzie. Bo była kiedyś sobie taka historia, nie?
Krzysiu? Krzysiu?
Co, Krzysiu?
Niedługo osiemnastka, za kogo zaprosić ze star? Niedługo. Za pół roku, Boże. Czekaj. Nie. Policz mi, do kiedy mam osiemnastkę. No, pięć miesięcy jeszcze.
Co?
No, za pięć miesięcy dopiero będziemy mogli tak.
Kurwa mać.
Znaczy, kogo zaprosić ze starni? No właśnie nie wiem.
Na co my nie, na co my odpowiadamy wreszcie?
No, kogo zaproszę na zjestarni na osiemnastkę?
A ja chciałem to chuj wam ten.
Hermana pewnie?
No. Grubego. Żygiego. No.
Winiole.
Winiole. No.
Na tym się zamknie, tylko wiecie. Ogarniecie sobie powrót o tej trzeciej w nocy? Czy nie? A może kogoś jeszcze zaproszę na osiemnastkę?
Zostali?
Nie. Znaczy Paryża na przykład.
No ten, ten. Jak on miał? Ten z Nottingham. To było w Paryżu? We Francji.
Dzwonnik z Notre Dame.
Mhm.
Nie z Not...
Z tym garbem.
Notre Dame, a nie Nottingham.
Notre Dame powiedziałem.
Powiedziałeś Nottingham.
Sprawdzimy zaraz, kurwa.
Notre Dame na pewno.
No, po, no tak, ale zaraz sprawdzimy, jak powiedziałem, szmato.
No dobrze.
No.
Bam!